Czas na Miejski Tygodnik Informacyjny. Grzegorz Gabor, witam, dzień dobry i zapraszam. szóstego maja w Salezjańskim Zespole Szkół Publicznych Don Bosco ogłoszono alarm bombowy. Cała placówka została ewakuowana, a maturzyści musieli przystąpić do egzaminu dojrzałości w innej szkole.
Szóstego maja około godziny ósmej trzydzieści pracownicy Salezjańskiego Zespołu Szkół Publicznych Don Bosco w Świętochłowicach odebrali wiadomość, że w szkole jest podłożona bomba. Niedługo po tym na miejscu pojawiła się straż pożarna i policja. Wszyscy pracownicy i uczniowie zostali ewakuowani na zewnątrz, a służby rozpoczęły przeszukanie budynków szkoły. Wskutek tego incydentu w Salezjańskim Zespole Szkół Publicznych Don Bosco nie mogły odbyć się matury. Na szczęście maturzyści podeszli do egzaminu zgodnie z harmonogramem w innej szkole. Po przeszukaniu placówki okazało się, że alarm był fałszywy, gdyż na miejscu nie został znaleziony żaden ładunek wybuchowy. Nie był to jednak jedyny taki przypadek. Do podobnych alarmów doszło też między innymi w szkołach w Małopolsce i na Mazowszu. W sprawie tego, jak i innych fałszywych alarmów toczy się już śledztwo.
W czwartek dziewiątego maja w Centrum Kultury Śląskiej Zgoda odbyły się targi pracy. Swoją ofertę zaprezentowało kilkadziesiąt podmiotów. Zainteresowani mogli zapoznać się z szeroką ofertą obejmującą różne branże. Wydarzenie to miało na celu zaktywizowanie osób bezrobotnych. Targi Pracy to cykliczne wydarzenie organizowane przez Powiatowy Urząd Pracy w Świętochłowicach. Podobnie jak w latach ubiegłych do Centrum Kultury Śląskiej Zgoda zaproszono firmy i instytucje, które poszukują pracowników. W targach udział wzięli również reprezentanci organizacji zajmujących się pośrednictwem pracy i udzielających wsparcia bezrobotnym.
Przedsiębiorców, wystawców generalnie to jest ponad pięćdziesiąt firm na dzień dzisiejszy, natomiast yy, i licząc same stanowiska pracy wolne, które chcieliby dzisiaj obsadzić, możemy to liczyć w setkach.
Czego głównie pracodawcy poszukują wśród pracowników?
Generalnie na dzień dzisiejszy sytuacja na rynku pracy jest taka, że kwalifikacje nie tyle udokumentowane, co praktyczne, czyli to, co osoba rzeczywiście potrafi wykonywać. Na dobrą sprawę można dzisiaj znaleźć oferty pracy w każdym zawodzie.
A takie wiodące zawody, które są dzisiaj tutaj poszukiwane?
Na pewno zawody techniczne, czyli generalnie wszystko, co jest związane z produkcją, od stanowisk zupełnie podstawowych, pomocniczych przy linii produkcyjnej, po jakieś specjalistyczne, techniczne. Na pewno branża, branża spożywcza, jeżeli chodzi o usługi, czyli gastronomia wszelakiego typu. Na pewno też znajdą się oferty pracy dla, dla kobiet, dla mężczyzn, generalnie cały, cały wachlarz.
Czy to dzisiejsze wydarzenie potwierdza, że o pracowników coraz trudniej?
No biorąc pod uwagę, że frekwencja, jeżeli chodzi o stronę pracodawców, jest dość duża, a pojawiły się firmy, które generalnie nawet nie potwierdziły swojego udziału. Przyszły dzisiaj, bo gdzieś dzisiaj przeczytały rano, że jest taka impreza i zgłosiły się, prosiły o możliwość wystawienia się. Myślę, że to potwierdza jak najbardziej tą tezę.
Na dzień dzisiejszy w Świętochłowicach stopień bezrobocia wynosi ile?
To jest siedem procent osób bezrobotnych zarejestrowanych w Powiatowym Urzędzie Pracy. Cieszy nas to generalnie, bo stopa bezrobocia w Świętochłowicach na przestrzeni lat spadła, natomiast generalnie dalej jest nad czym pracować, bo jest to jedna z wyższych stóp bezrobocia, jeżeli chodzi o miasta powiatowe w województwie śląskim.
To z czego ta stopa bezrobocia wynika pana zdaniem?
Znaczy generalnie wiadomo, co się wydarzyło w Świętochłowicach na prze-, na, na, w czasie transformacji gospodarczej, tak? Tutaj z, z tego, co, co jest szacunkowa liczba podana, dwanaście tysięcy miejsc pracy w przemyśle metalurgicznym zniknęło. Więc, więc to jak gdyby dalej jest reperkusja, więc na dzień dzisiejszy nie mamy dwunastu tysięcy osób bezrobotnych zarejestrowanych, co świadczy o tym, że częściowo te zmiany gospodarcze już pozwoliły znaleźć zatrudnienie w innych branżach, natomiast no, cały czas jest jeszcze praca do wykonania.
Jakie narzędzia obecnie Powiatowy Urząd Pracy wykorzystuje, aby tą stopę bezrobocia obniżyć?
Znaczy pomijając kwestię otwartego rynku pracy, no to zdecydowanie dysponujemy środkami i różnymi funduszami, czyli staramy się pozyskiwać fundusze, dysponujemy środkami z Funduszu Pracy, dysponujemy środkami z Krajowego Funduszu Szkoleniowego, środkami P F R O N i realizujemy projekty unijne, w ramach których możemy ofiarować wsparcie zarówno dla osób bezrobotnych, jak i dla pracodawców, którzy chcieliby ich zatrudnić.
Podczas targów osoby poszukujące pracy mogły osobiście spotkać się z potencjalnymi pracodawcami i dowiedzieć się, jakie kwalifikacje są przez nich pożądane. Bezrobotni mogli także zweryfikować swoją wiedzę odnośnie sytuacji na lokalnym rynku pracy. Była to również okazja do zastanowienia się nad możliwością skorzystania z kursów dokształcających i dających poszukiwane uprawnienia.
Głównie tutaj jesteśmy z ofertą pracy dla opiekunek i opiekunów osób starszych w Niemczech. E, oczywiście zapraszamy wszystkie osoby, które mają doświadczenie, bądź też tylko przy osobach e, z rodziny je nabyły. E, nie trzeba znać niemieckiego, ponieważ też prowadzimy bezpłatne kursy z języka niemieckiego u nas na miejscu w biurze. Mm, Także w ogóle osoby zainteresowane właśnie taką pracą e, zapraszamy do naszego biura w Bytomiu.
Poszukujemy kandydatów do służby w Straży Granicznej. Powinny być to osoby, które posiadają wyłącznie obywatelstwo polskie, wiek do trzydziestego piątego roku życia i przejdą postępowanie kwalifikacyjne, tak? A więc zdadzą test sprawności fizycznej, test wiedzy ogólnej, test języka obcego oraz rozmowę kwalifikacyjną. Tak? Wcześniej jeszcze jest badanie psychologiczne i badanie psychofizjologiczne, popularnie nazywane wykrywaczem kłamstw.
Jeśli chodzi o oferty, to e, głównie niższego szczebla, magazynier, jak i również operatorzy linii produkcyjnej. Są to głównie stanowiska, e, prace fizyczne, mm, ale jak najbardziej też prace biurowe tutaj wchodzą w grę. Rekrutacje wewnętrzne do naszej firmy również, e, również tutaj możemy zaoferować, ale generalnie jesteśmy pośrednikiem, agencją pracy tymczasowej, e, dlatego też e, oferujemy tutaj głównie pracę na produkcji.
Kto może liczyć na pracę właśnie u państwa?
E, Głównie pracownicy, którzy poszukują pracy na stałe, mm, na linię produkcyjną, ale także mamy oferty z zagranicy, głównie do Francji, e, między innymi ci- cieśla szalunkowy. Mm, Ale tak naprawdę nie, nie, nie zamykamy się na jakąś jedną grupę, jesteśmy o, o, otwarci na, na, na każde stanowisko, które ktoś, o, ktoś oczekuje.
Spore zainteresowanie Państwa ofertą?
E, Jak było e, przed chwilką widać, e, sporo osób podchodziło, pytało głównie o prace fizyczne, e, więc, więc myślę, że, że jest spore zainteresowanie.
Zachęcamy młode osoby oczywiście do wstąpienia do służby policji. Oferujemy również stanowiska w Korpusie Służby Cywilnej.
Na jakich przede wszystkim liczycie kandydatów?
Liczymy na młode osoby zdecydowane i chętne do służby w naszych szeregach.
Czym ktoś taki powinien się charakteryzować?
Czym powinien się charakteryzować? Przede wszystkim powinien mieć e, przynajmniej średnie wykształcenie, e, dobry stan zdrowia, no i musi to być osoba niekarana.
Pracodawcom targi dały możliwość dotarcia z ofertami zatrudnienia do szerokiego grona odbiorców. piątego maja w parafii pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła odbył się koncert wielkanocny. Koncert w świętochłowickim kościele odbył się w ramach niedzielnych nieszporów. To muzyczne wydarzenie zgromadziło sporą rzeszę melomanów. Publiczność zebrana w świątyni mogła usłyszeć pieśni wielkanocne oraz te autorstwa Alicji Olszowskiej, świętochłowiczanki, która oprócz śpiewu grała również na skrzypcach. Wspólnie z nią koncertowali Maciej Musiał, Szymon Kucharczyk, Jakub Bejda oraz Krzysztof Piwowarczyk. Dzisiaj to wszystko, co przygotowaliśmy w Miejskim Tygodniku Informacyjnym. Dziękuję, do widzenia.